Cześć, z tej strony Krystek. No i dzisiaj mamy odcinek, no w końcu z normalnego Age'a. Gramy panem. No tutaj macie napisane XD. Ogólnie YouTube, nie banuj mnie XD. To tylko normalna gra. Nic się tutaj nie dzieje złego. Mój pierwszy plan... O kurde. Sorry widzowie. Mój pierwszy plan będzie w sumie rozwalenie jakiegoś typa. O nie, pokazałem. <laughs> Tam nic nie było. XD. Mamy wąsatego wariata. Ja nie popieram, że on tutaj jest. Bardzo nie popieram tego. Szukamy nowego władcy. Ktoś chętny. No kurde, czemu muszę tak robić? Przepraszam. No i git. Dobra. Pykamy na Węgry. Z kim mamy dobre relacje? Z Litwą? W sumie z nikim. O kurde, bardzo źle. To jest na pierwszym miejscu, a Francja. 2 miliony ekonomii. O Jezu. O nie! Pokazałem dwóch. Tego, co ja mam i jeszcze tego tutaj. Bardzo źle. O Boże. Ale mi laguje ta gra. Dobra. To wlatujemy. Trochę mam też katar, więc...
Poczekajcie sobie, gryznę czekoladki. Lecimy. Łatwo. To nie jest aż takie trudne. Wasal. Czechosłowacja, jakieś ultimatum. Znaczy ja tego nie chcę. A no właśnie, to ja nazywam ten scenariusz co gdyby pan Wąsaty stworzył trzecią RZ, że tak powiem, w Austrii. Dobra, lecimy za chwilę na pana Czechosłowaka. Czechosłowakia, że tak powiem. Myślę, że powinno polecieć. Jeszcze raz wyślę ultimatum. Dobra, to atakujemy. Poczekajcie sobie, gryznę czekoladkę.
Dobra. Ja robię Czechosłowakom nowy rozstaw jazdy. Jazda z Czechosłowacją. Dobra. Dobra, łatwo. Ile mamy już nagrania? 7 minut, Jezu. No to tak szybko się nagrywa. Jeszcze raz powiem, YouTube to jest tylko gra. Nic nie ma wspólnego z wszystkimi innymi rzeczami. Dobra. Dobra. Ultimatum, aneksja. Siema, Węgier. Ile mamy ekonomii? Łe. Nieźle. Już wyglądam już na potężne państwo.
Trochę trzeba nadgonić. Lecimy z badaniami. Albo w sumie po co? Nie, po co? Wolę sobie dać więcej towary i ekonomię sobie podbustować. Jakoś. Dobra. Austro-Węgry 2.0. Za chwilę. O, Polska się klepie z Niemcami. Kto tutaj wygrywa? No jeśli chodzi o statystyki, to Niemcy, ale Polska idzie. Tak serio powiedzieć. Dobra, ej, Polska robi coś. O kurde. Już nic nie mówiłem. Francuz. My się lubimy, nie? Jeszcze Dania niech zaatakuje. Jeszcze niech Holandia. Na tyle frontów nie ugrają Niemcy. Łotwa, co atakuje Polskę. Związek Radziecki niech zaatakuje nam Łotwę. On sobie przygarnia. Czerwony potwór się odpalił. Jo, Polska ma Berlin. Ale z drugiej strony Niemcy mają Warszawę i już idą na Polskę. Od tyłu. Ile, patrz na dole Francji versus na górze. Ile miast. Asymilujemy. I odcinek kończymy. No i to będzie na tyle. Do widzenia, pa, dzień dobry, nara. XD. Niech odpadnie wam kopara. Nara.